Cześć, z tej strony Katarzyna Skórska i witam Cię w pierwszym odcinku mojego podcastu Porozmawiajmy o jedzeniu, w którym poruszam temat smacznego jedzenia, diety, zdrowia i rozwoju osobistego. Dzisiaj opowiem o tym, jaki sens ma planowanie, jak planować, by w końcu realizować zadania. Na koniec podrzucę Wam trochę inspiracji do stworzenia własnych, ciekawych celów. Dlaczego nagrywam odcinek o planowaniu na początku lutego? Jaki to ma w ogóle sens? Gdy wszyscy już zdążyli opowiedzieć, jakie mają plany na ten rok lub jak robić to poprawnie. Są cztery mniej <laughs> lub bardziej ważne powody, dlaczego mimo tego, że jest początek lutego, postanowiłam nagrać odcinek na ten temat i dlaczego nie udało mi się tego yy, zrobić wcześniej. Po pierwsze, dopadła mnie proza życia i przez pierwsze dwa tygodnie stycznia miałam zatkane zatoki. Tak bardzo, że raczej słuchanie mnie nie byłoby przyjemne. Po drugie, <laughs> jak to w styczniu bywa, a dietetycy i myślę, że wszystkie osoby, które zajmują się przeprowadzaniem ludzi przez jakiś tam proces zmiany, zapewne to odczuwali. <laughs> A mianowicie miałam niesamowicie dużo nowych pacjentów, a pracy na uczelni też nie <laughs> brakowało, a spanie jest dla mnie jednak no, priorytetem. Nie potrafię funkcjonować bez spania takich siedmiu ośmiu godzin. Dlatego y, zajmowałam się głównie bieżączką, a nie rozwijaniem nowych projektów. Po trzecie, jest to mój pierwszy odcinek podcastu. Dlatego zabierałam się do niego jak y, no, przysłowiowy pies do jeża. Za długo, bo musi być idealnie. W końcu zdałam sobie sprawę, że no, <laughs> no nie musi być. I na pewno nie będzie. Przez dłuższy czas nie będzie. Moim celem zawodowym i prywatnym też na ten rok jest rozwinąć podcast i mieć z tego zabawę i chciałabym, żeby Wam się dobrze go słuchało, przyjemnie. Będę poruszać tematy żywieniowe z gatunku ważnych, moim zdaniem, ale postaram się, żeby to było w jak najbardziej przystępny sposób. Czasem też poopowiadam po prostu o czymś pysznym, co ostatnio zjadłam, co przyniosło mi też niesamowitą satysfakcję. Dlatego biorę na tak zwaną klatę wszystkie niedociągnięcia i skupiam się po prostu na procesie.
Czwarty i ostatni już powód jest taki, że miałam dość tego motywacyjnego podekscytowania, planowania, postanowień noworocznych i haseł typu najlepszy czas na działanie jest właśnie teraz. Mnie one osobiście przytłaczały. Mm, moim zdaniem najlepszy czas na działanie jest wtedy, kiedy mamy ochotę i możliwości. Dlatego koniec stycznia mm, też jest świetną do tego okazją. Tak samo jak czerwiec, sierpień yy, czy listopad. Poza tym już jest po Blue Monday, czyli najbardziej depresyjnym dniu roku. Więc można <laughs> mówić o planowaniu bez przeszkód. Oczywiście jest to termin pseudonaukowy, więc opowiem o nim tak trochę z przekąsem, no bo no nie ma na niego dowodów naukowych. Ale w dwa tysiące czwartym roku wprowadził go Cliff Arnall, który niby wyznaczył go na podstawie wzoru matematycznego, uwzględniając czynniki meteorologiczne, na przykład krótki dzień, psychologiczne, świadomość niedotrzymania postanowień noworocznych i ekonomiczne. Czas, który upłynął od Bożego Narodzenia, czyli od terminu płatności kredytów. Jak już mówiłam, to jest pseudonauka, co znaczy, że no Blue Monday po prostu nie istnieje, ale to wcale nie oznacza, że czegoś takiego podobnego w stylu spadku motywacji u swoich pacjentów nie doświadczam, że bardziej, że oni tego nie doświadczają. Zawsze w jakimś tam okresie od rozpoczęcia zmian ten spadek motywacji u nich jest, a szczególnie w ogóle w okresie jesienno-zimowym, ze względu na małą ilość światła i na te krótkie dni mamy mniej energii do działania, dlatego ja namawiam wtedy do takiego działania w planie minimum. Dodatkowo jak osoby do mnie przychodzą, pacjenci, to na początku oni są na tak zwanym haju motywacyjnym, tak? Naprawdę używam takiego słowa do, do swoich pacjentów i ja go trochę tak ugaszam, bo ja nie chcę, by ktokolwiek miał uczucie niezadowolenia z siebie, bo coś tam mu się nie udało, bo czegoś tam nie zrobił na sto procent. sto procent albo nic nie działa, dlatego ja zawsze mówię powolutku, krok po kroku, rozkładamy to wszystko na czynniki pierwsze, żeby się po prostu nie wypalić. No ale dobra, przechodząc do sedna i kończąc moje malkontentstwo, <laughs> dlaczego uważam, że warto planować swoje zadania i cele? By czuć satysfakcję, gdy je osiągamy. Zadowolenie i takie zaspokojenie to jedno z moich ulubionych uczuć, e, które uzyskuję, gdy odhaczam zrobione zadanie.
Ja lubię postanowienia i wyznaczanie sobie celów, ale nie każdy się w nich odnajduje, więc bez ciśnienia. Postanowienia nie muszą być też w stylu nowy rok, nowa ja, ani też nowy rok, stara ja, ale one bardziej mają pomagać po prostu fajnie żyć. Jak wyznaczać sobie takie cele, by je zrealizować? W definicji planowania poza procesem ustalania celów znajduje się również wyznaczanie odpowiednich działań, by je osiągnąć. Dlatego na wyznaczaniu celów się po prostu nie kończy. Jeszcze trzeba znaleźć czas i przestrzeń w życiu na wyznaczanie sobie tych działań. Jest kilka mniej lub bardziej, moim zdaniem, skutecznych metod, ale też zwrócę uwagę na to, które działają u mnie najbardziej. Każdy z nas jest inny i też jest inny na różnych etapach swojego życia. Dlatego to, że coś działa teraz u Was, nie znaczy, że jak zmienicie na przykład pracę, też będzie działać. Dobre planowanie e, zacznijcie od podsumowania swoich dotychczasowych celów e, lub zadań. Jeżeli nigdy sobie nic takiego nie zakładaliście, nie spisywaliście, możecie po prostu podsumować, co się działo w waszym życiu w zeszłym roku. Mogą wam do tego posłużyć w celu e, odświeżenia pamięci. Kalendarz papierowy, jakiś planer. Ja taki prowadzę. Kalendarz w telefonie, taki <laughs> również prowadzę. Najczęściej korzystam z kalendarza Google. Luźne, odręczne notatki, a najbardziej mi pomagają na przykład zdjęcia w telefonie. One bardzo mocno przypominają mi, co się działo tak naprawdę miesiąc po miesiącu. Dodatkowo warto po, podsum- po takim podsumowaniu odpowiedzieć sobie na pytania. Co się wydarzyło? Z czego jesteście zadowolone? Z czego nie zrealizowałyście? Co wam przeszkadzało w realizacji? Czego zabrakło do ich realizacji? A co pomogło w realizacji celów? Na przykład od dwóch lat mówicie, że musicie się ogarnąć ze swoim żywieniem i że chciałybyście schudnąć. W internecie czytałyście na ten temat bardzo dużo, ponieważ no, naprawdę jest bardzo dużo informacji w internecie na ten temat, a nawet ściągnęłyście jakąś darmową dietę, ale tak naprawdę nie zaczęłyście nic z tym robić, albo po trzech dniach rezygnowałyście. W takiej sytuacji warto się zastanowić, czego wam tutaj zabrakło, na przykład nie wiem, motywacji od kogoś, wsparcia drugiej osoby, wsparcia grupy, ale też warto się zastanowić, co wam w tym wychodziło lub co wam się podobało, bo właśnie takich rzeczy powinniśmy robić więcej, a to, co nam nie wychodzi, po prostu zmienić sposób podejścia do tego.
Następny krok to w końcu przejście do wyznaczenia celów zgodnie ze swoimi wartościami. Ja cele wyznaczam roczne i to są takie większe, ale bardziej ogólne i na nich się raczej nie skupiam. Wyznaczam cele bardziej szczegółowe, trzymiesięczne, które mają mnie przybliżać do realizacji tych celów rocznych, tygodniowe i dzienne. Brzmi, <laughs> no brzmi trochę, jakbym tylko w życiu zajmowała się wyznaczaniem sobie zadań, ale dzięki temu, że to robię, naprawdę mam wrażenie, że pracuję sprawniej. Do wyznaczania celów żywieniowo-rozwojowych bardzo fajnie sprawdza się metoda SMART. I jest to metoda wykorzystywana w korporacjach do opisywania celów rocznych, ale przy dobrej modyfikacji bardzo, bardzo przydaje się w życiu. SMART to skrót od S, jak skonkretyzowane, czyli yy, przykładowo odwiedzę trzy kraje w ciągu roku, schudnę dwa kilogramy w miesiąc. M, yy, czyli mierzalne. Tutaj bierzemy pod uwagę, jakie działania nas przybliżą do realizacji tego celu. Działania, które będą mierzalne. Czyli nie codziennie będę uprawiać jakąś tam aktywność fizyczną, żeby schudnąć, tylko na przykład przebiegnę w sumie dwanaście kilometrów w ciągu tygodnia. A jak ambitny lub atrakcyjny. To musi być coś, co Was kręci. I to nie może być nudne. Jednych kręci chodzenie po górach, innych próbowanie nowego jedzenia. Mnie akurat kręci i to, i to. R jak rzeczywisty yy, lub realny. Czyli przy tworzeniu takich list to do, czy to dziennych, czy to tygodniowych, róbmy listę zadań, a nie marzeń. To jest bardzo częste i bardzo dużo osób ma w zwyczaju wypisywania sobie setki zadań na dzień lub tydzień, lub takich zadań nierealnych. Wpisujmy to, co realnie jesteśmy w stanie zrobić i fizycznie, i czasowo, dlatego najlepiej nie planować za dużo. Małymi krokami skupiajmy się na jednym wybranym celu przez jakiś czas. Nasza silna wola jest wyczerpywalna i każde podejmowane w ciągu dnia decyzje ją zużywają. Pamiętajcie też o realizmie fizjologicznym. No, biorąc pod uwagę, że to podcast dietetyczny swego rodzaju, to często będę przypominać, że chudnięcie dziesięć kilogramów w miesiąc to fizjologicznie bardzo zły pomysł.
T jak terminowe, czyli krok po kroku. I nikt nie zakazał spisywać sobie celów jeden po drugim. No, jeden na luty, drugi na marzec, trzeci na kwiecień. Przez luty skupiam się na piciu wody, w marcu na jedzeniu większej ilości warzyw, w kwietniu na większej aktywności. Moim zdaniem w ogóle planowanie na cały rok to planowanie tak naprawdę dla samego planowania. Ja planuję konkrety na trzy miesiące, bo trzy miesiące to taki okres nie za długi, ale realnie można zauważyć już takie namacalne efekty. Ponadto rok to nie jest <laughs> dwanaście miesięcy. Odpadają jakieś święta, wakacje, urlopy, nieoczekiwane sytuacje. Po odjęciu tych wszystkich kwestii zostaje może przy dobrych wiatrach z osiem miesięcy do takiego zagospodarowania. Ja co prawda mam plany prywatne i zawodowe na cały rok, takie większe, jednak skupiam się głównie właśnie na tych trzymiesięcznych, które mają mnie do tych rocznych przybliżyć. Moje cele roczne, prywatne, to na przykład odwiedzić trzy kraje, odwiedzić nowy kontynent, przejść główny szlak sudecki, przeczytać dwanaście książek, poświęcić przynajmniej godzinę w tygodniu na naukę angielskiego. Zawsze biorę pod uwagę, patrząc jeszcze dodatkowo no, na to, jak wygląda teraz świat, że coś może po prostu nie wyjść. A moje cele zawodowe na ten rok to wydać szkolenia jadłospisy dla osób z zespołem policystycznych jajników i insulinoopornością, o zdrowym ograniczaniu mięsa, jak dbać o swoją skórę i włosy poprzez dietę. Nagrać też szkolenia takie trzydziestominutowe, ja na to mówię obiadowe, dla moich pacjentów i osób, które korzystają z gotowych jadłospisów z mojego sklepu. No i poza tym <laughs> moim priorytetem jest wydawanie tego podcastu, żebyście mieli co słuchać podczas prozdrowotnych spacerków. Oczywiście, że yy, ja chciałabym więcej i więcej, szczególnie zawodowo, bo uwielbiam tworzyć treści, ale muszę brać pod uwagę to, że część mojego czasu jest przeznaczona dla studentów i na mój doktorat, o którym nawet, nawet tu nie wspominam, no bo ostatnio nie pałam do niego zbyt wielką miłością. Tak samo wy, jak wyznaczacie sobie jakieś cele i doszły wam nowe obowiązki, na przykład w postaci <laughs> dzieci, to nie będziecie poświęcać na ćwiczenia tyle czasu, co poświęcaliście, gdy tych dzieci na świecie nie było. Gdy wyznacza sobie już zadania trzymiesięczne, aktualnie ja mam rozpisane swoje do marca, do końca marca, przeglądam je mniej więcej co tydzień, zazwyczaj w poniedziałek, i wypisuję sobie zadania, które muszę zrobić w danym tygodniu. Dodatkowo każdego dnia wyznaczam sobie trzy priorytety na dany dzień z tej listy tygodniowej I gdy je zrobię, czuję taki, no, taki wewnętrzny luz. Mogę działać dalej, a mogę odpocząć, gdy mi na to sytuacja pozwala. Czytam w ogóle taką ciekawą książkę, która nazywa się Głodni czasu. Efektywne sto sześćdziesiąt osiem godzin w siedem dni lub tydzień. Ja jej jeszcze nie skończyłam, jestem mniej więcej w połowie, ale już pierwszy rozdział sprawił, no, że zaczęłam bardziej szanować swój czas i zmieniłam sposób myślenia, myślenia na temat rozplanowywania zadań w ciągu tygodnia i dni. Książka dzieli tydzień właśnie nie na dni, ale na sto sześćdziesiąt osiem godzin. I zaczęłam myśleć, że sto sześćdziesiąt osiem godzin to jest całkiem sporo, bo siedem dni wydawało mi się takim marnym zamiennikiem, ale tak naprawdę tu głównie chodzi o, o liczby, bo sto sześćdziesiąt osiem to jest dużo w naszej głowie, a siedem no, no mało w porównaniu do tych, do poprzedniej liczby. No ale tak dla lepszego zobrazowania, o co w tym chodzi? Jeżeli śpimy tak około siedmiu do ośmiu godzin, to jest taka zdrowa ilość, więc, więc jak najbardziej. Wtedy poświęcamy około pięćdziesiąt sześć do ośmiu godzin w tygodniu na spanie. Zostają nam sto dwanaście godzin do wykorzystania. Około powiedzmy sześćdziesiąt siedemdziesiąt, może bardziej pięćdziesiąt siedemdziesiąt godzin pracujemy i lub poświęcamy na dojazdy do pracy, stanie w korkach i tak dalej. No to nam zostaje jakieś pięćdziesiąt sześć lub czterdzieści dwie godziny do dalszego wykorzystania. Około pięć do dziesięciu godzin poświęcamy na ogarnięcie domu, sprawunki, poczty, zakupy, pranie, gotowanie i tak dalej. Zostaje nam jakieś jeszcze z trzydzieści godzin na życie. Jeżeli mamy dzieci lub inne obowiązki rodzinne, to również poświęcamy im około dwadzieścia godzin, jeszcze pewnie w międzyczasie innych zadań. Zostaje jakieś jeszcze dziesięć godzin, takie niezaplanowane. I w zależności od tego, jak wygląda nasz styl życia, możliwe, że przelatuje nam między palcami od no, dziesięciu do trzydziestu godzin w tygodniu. Mi też, ja jak to przeczytałam i tak zaczęłam sobie liczyć, to, to, jest, to, to znam szoku. Dzieląc sobie tydzień na godziny, a nie na dni, o wiele łatwiej zdać sobie sprawę, że no jakim cudem nie jestem w stanie poświęcić zalecanych przez Światową Organizację Zdrowia dwóch i pół godzin w tygodniu na aktywność fizyczną. To jest tylko dwie i pół godziny, biorąc pod uwagę, że tydzień ma sto sześćdziesiąt osiem godzin. Dodatkowo, jakim cudem nie znajdujemy czasu na zrobienie badań profilaktycznych, poczytanie książki przez trzydzieści minut w ciągu dnia lub wzięcie odprężającej kąpieli z bąbelkami raz w tygodniu. I zdaję sobie sprawę, że każdy z nas dysponuje innym zapleczem i może mieć mniej wolności w dysponowaniu swoim czasem. Jednak mimo wszystko każdy zasługuje na odpoczynek i czas dla siebie.
Odkąd czytam tą książkę, bardziej pilnuję priorytetów i szanuję każdą swoją godzinę w tygodniu. Dlatego mniej zaglądam do telefonu, bo w telefonie bardzo dużo przelatuje mi czasu po prostu na klikanie tak naprawdę żadnych jakichś wartościowych rzeczy. Kolejnym ciekawym sposobem, takim już ostatnim, bardziej taką ciekawostką, jest rozplanowywanie sobie celów i zadań metodą Kurta Vonneguta, którą zasłyszałam od Natalii Dołżyckiej. Jest to metoda planowania od tyłu. W swoich opowieściach Kurt Vonnegut najpierw myśl, wymyślał zakończenie książki, a następnie cofał postać o krok i opowiadał sobie historię od końca aż do momentu początku powieści, co musi się wydarzyć z tym bohaterem, ale od tyłu. Dlatego, gdy chcecie przykładowo wziąć udział w biegu na dziesięć kilometrów w maju, musicie się zastanowić, co musi się zadziać od kwietnia do lutego, by ten wyścig przebiec w takim czasie, no o jakim marzycie. Dobra. Teraz przyszedł czas na kilka inspiracji, jakie moim zdaniem postanowienia warto realizować w nowym lub bardziej e, trwającym <laughs> dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Pierwsza rzecz, która moim zdaniem jest bardzo ważna i taka, no warto się nad nią zastanowić, robienie większej ilości kroków. I nawet niewielki wzrost liczby kroków dziennie może wiązać się z niższym ryzykiem śmierci. Co to znaczy więcej? To znaczy, że fajnie zmonitorować sobie przez jeden tydzień, ile średnio robicie kroków i na przykład w kolejnym tygodniu robić o tydzień więcej. Ale czego potrzebujecie? Jak się powinniście przygotować, by zwiększyć szanse na realizację tego? Po pierwsze, listy dobrych podcastów lub muzyki do słuchania w trakcie. Wysiadania o przystanek szybciej z autobusu lub parkowanie dalej auta. Listy ciekawych tras spacerowych w okolicy. Góry, trasy miejskie, tego jest naprawdę sporo. Wały czy parki. Kolejna rzecz to polubienie się z jakimś sportem. Jak już mówiłam wcześniej, dwadzieścia jeden minut dziennie, tyle wystarczy poświęcić na aktywność fizyczną, aby wykonać rekomendowaną przez Światową Organizację Zdrowia te minimum te sto pięćdziesiąt minut ruchu w tygodniu. To jest idealny sposób na rozładowanie emocji i redukcję stresu. Polubić się, to znaczy, że nawet gdy włączy Wam się największe y, uczucie zniechęcenia, największe nie chce mi się, z łatwością przypomnijcie sobie, jak fajne uczucie towarzyszyło Wam ostatnim razem po zrobieniu tego treningu. I czego potrzebujecie?
Moim zdaniem jedyne, czego potrzebujecie, to prób. Wielu, wielu prób. Bieganie czy siłownia to naprawdę nie jest jedyna aktywność, jaka istnieje. Kosz, siatka, tenis, wspinaczka, basen i tak dalej, i tak dalej. Kolejna rzecz to będę wyrzucać mniej jedzenia. Z badań w ramach projektu P R O M w Polsce rocznie marnuje się prawie pięć milionów ton jedzenia. A to znaczy, że czteroosobowa rodzina marnuje żywność wartą dwa tysiące dwieście złotych na rok. To jest taki przedłużony weekend nad morzem, tak naprawdę. Czego potrzebujecie, żeby marnować mniej jedzenia? Chodzić na zakupy tylko z listą zakupów. Podczas zakupów zastanowić się, czy na pewno potrzebujecie danego produktu, bo ja wiem, że koszyki ze specjalnymi produktami w Lidlu korcą. Planowanie posiłków to jest też jedna z ważniejszych rzeczy. A żeby łatwiej się planowało, potrzebujecie bazy posiłków i próbowania nowych połączeń smakowych. Nie bójcie się nowych połączeń smakowych, bo to, że raz nie wyjdzie, to kolejnym razem po prostu będziecie wiedzieć, co dodać, żeby było smaczniejsze. Kolejna inspiracja na postanowienie na ten rok to jest jedzenie każdego kawałka ciasta z uśmiechem na ustach. Temat słodyczy to temat rzeka. Naprawdę. Ja będę o tym całkiem sporo pewnie opowiadać w przyszłych podcastach, bo moim zdaniem na wszystko jest miejsce i czas. Szczególnie na takiej diecie, którą nie chcecie skończyć szybciej niż zaczęłyście. Dlatego kluczowym aspektem dobrej relacji ze słodyczami to jest yy, mieć satysfakcję po zjedzeniu tego, yy, tego kawałka ciasta. I czego do tego potrzebujecie? Jedzenia słodyczy w sposób kontrolowany, a nie jako podjadanie, skończenia z zakazami i nakazami, elastycznego podejścia do słodyczy i świadomości, kiedy one są ok, a kiedy jest ich za dużo. Kolejne ważne postanowienie to jest regularne branie witaminy D. Prawie dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa w Polsce ma niedobory witaminy D, co może być przyczyną częstszych infekcji. Czego potrzebujecie? Ja polecam zrobić sobie badania stężenia witaminy D, następnie dobrać odpowiednią dawkę, najlepiej na podstawie właśnie badań krwi i ustalenie sobie, kiedy będziecie brać tą witaminę D. Najlepiej połączyć ją z jakimś stałym elementem w ciągu dnia, czyli na przykład zawsze będę brała witaminę D do śniadania. Kolejna inspiracja na postanowienie na dwa tysiące dwudziesty drugi rok to jest picie większej ilości płynów. I płyny to nie tylko woda z butelki, to również woda z kranu, kawa, herbata, koktajle czy zupy. I one wszystkie nawadniają. Więcej. Więcej to znaczy tyle, że musicie zmonitorować, ile pijecie, pijecie aktualnie. Najlepiej robić to za pomocą aplikacji i ta aplikacja po prostu będzie Wam przypominać, ile powinniście wypijać, żeby się odpowiednio nawodnić. Chociaż na początku warto korzystać z takiej aplikacji, bo ja wiem, że one później, później się zapomina o tych przypominajkach z aplikacji, ale ona chociaż na początku będzie pomagać w budowaniu nawyku. I na przykład taką aplikacją jest Water Me lub naprawdę jest ich sporo do ściągnięcia na telefon. Też warto dowiedzieć się, czy w waszym miejscu zamieszkania można pić wodę z kranu. Na stronie wodociągów miejskich można taką informację uzyskać. Kolejna rzecz to jest zakupienie lub <laughs> znalezienie w jakiejś szufladzie w domu butelki wielorazowej do zabierania ze sobą po prostu wszędzie. Kolejna rzecz, którą warto wdrożyć w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, to jest spożywanie większej ilości warzyw. Warzywa sprawiają, że można poczuć na dłużej uczucie sytości po każdym posiłku, bo to, że one mają mnóstwo witamin i składników mineralnych, to wiemy, ale jeżeli nie chcemy chodzić głodnymi, to musimy jeść naprawdę sporo warzyw w ciągu dnia. I czego potrzebujemy, żeby tych warzyw naprawdę jeść więcej? Półki w lodówce pełnej swoich ulubionych warzyw. Przynajmniej pięciu przepisów na dania z waszymi ulubionymi warzywami. Poszukajcie w internecie i wrzućcie print screeny tych przepisów do jakiegoś folderu do, yy, na pulpicie, no bo najłatwiej do niego dotrzeć. Trzech awaryjnych warzyw, które zawsze będziecie mieć w kuchni i które się tak szybko nie psują. Na przykład pomidorki, ogórki kiszone czy marchewki. Ostatnie takie postanowienie, które moim zdaniem warto pielęgnować w dwa tysiące dwudziestym drugim, to jest spożywanie regularnie posiłków. Regularnie to nie znaczy pięć posiłków dziennie. To znaczy tyle, ile, na ile pozwala Wam Wasz tryb dnia, żeby nie czuć mocnego uczucia głodu. Czego potrzebujecie? Znów bazy przepisów, które Wam smakują, czyli wrzucanie tych przepisów do folderu na pulpicie. Przygotowywania posiłków wieczorem lub rano co drugi dzień, czyli po prostu gotowanie na zapas. Sprzętów, które przyspieszą proces gotowania, blender, robot kuchenny, ostry nóż. Korzystania z gotowców. Nie bójcie się gotowców, bo one są, naprawdę mają coraz lepszy skład. E, jakieś zupy, gnocchi, pesto, sosy, ym, surówki. Naprawdę, korzystajcie. No i podsumowując, przed rozpisaniem sobie postanowień, zastanówcie się najpierw, czy są one dla Was ważne, czego potrzebujecie, by je zrealizować, na jak długo chcecie się ich podjąć. No bo jak już mówiłam, rok jest, to nie jest dobry okres, to jest zbyt długi okres. I jak je skonkretyzować? Pamiętajcie, najlepszy czas na zmiany jest wtedy, gdy macie na to ochotę. Najlepiej skupcie się na jednym celu w danym momencie i nie bierzcie na siebie za dużo.
Na koniec zadanko, bo będę się starała, żeby każdy odcinek kończył się takim krótkim zadankiem, do, które możecie wdrożyć w życie szybciutko. Zastanówcie się, na co narzekacie w ostatnim czasie najbardziej i co może sprawić, że wasza jakość życia będzie lepsza. Brak czasu, nie wiem, brak zdrowia, ciągłe bóle głowy, ciągłe uczucie głodu. Jeżeli jest coś takiego, to sądzę, że to może być dobry punkt wyjścia do stworzenia postanowienia, które uda Wam się zrealizować. A jeżeli podcast Wam się podobał, to zapraszam Was również do zapisu do mojego newslettera, gdzie co piątek wysyłam e-mail ze wskazówką żywieniową na podstawie badań naukowych, którą staram się przekazywać w luźny sposób. Link do zapisu oczywiście w opisie tego odcinka. Dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia.